Siemaneczko widzę, w dzisiejszym odcinku będę szukał przycisków. Jest to część druga tego, bo tamten już był długi, a znaleźliśmy dopiero połowę tych przycisków. Dobra. Mogę za ekran wyjść? Nie. Pójść między siedzeniami. Tu. O. Tu gdzieś. Tu. Tu. Ale świeci. Ale to ja chyba pominę ten level. Ale znalazłem tamten przycisk. Nie pokazywałem go, bo trochę długo go szukałem. A tu jest labiryncik, labiryncik. Dobra, to w tą stronę muszę iść. O tu. Something about this that happens. O, jest. Siw. A. Dobra. Gdzieś portal. Narzędzie fałszywych przycisków. A, o. O, tu jest. I znowu kod. Dobra, żółty to 3. Zielony to 2. Niebieski 4. Gdzie jest czerwony? Where is czerwony? Tu, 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 tu. Tam gdzieś. No nie. Jest cały kod, tylko nie czerwony. Tutaj, tu gdzieś.
Dobra, to tak, to będę zgadywał kod. Ale widzę, zgadłem ten kod, ale tu była ósemka. Czerwona. A. Jest. Moje ulubione. Dobra. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, prawo. Lewo, prawo, prawo, prawo. Lewo, prawo, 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 lewo. Lewo, lewo i jest. No. Dobra, i tak. O, tu jest. Znowu muzyki zapomniałem wyłączyć i znowu będę musiał usuwać tą muzykę, bo na prawach autorskich jest. Dobra, cyk. O, jabłuszko. Nie pogar... A, to jest dynia, nie jabłuszko. Tutaj. Nie. I tutaj. Tu nie ma, tu, może tutaj w kubku. A tu? Da się wejść? Nie. A tutaj? O. Tu nie ma. A tu też nie. A może tu da się wyjść? No da się, ale nic nie ma. Tu jest na pewno. Nie ma. Tu się da wejść? Nie. Pod biurkiem też nie. A tu? Jak tu się dostać?
Gdzie jest ten przycisk? Dobra, no gdzie jest ten przycisk? O. Dobra. I tu jest. Dobra. Tutaj od razu rzuca się w oczy to miejsce. Tutaj na pewno. Nie ma, tu nie ma. A się... Tu nie ma, tu nie ma. Nigdzie tego przycisku nie ma. O, nie to. To tutaj było. Dźwięki. No nie wiem, gdzie to jest? A tu tego nie ma. No ja widzę, no szukam i szukam tego przycisku, ale nie mogę go znaleźć. Nie wiem, gdzie on jest. Co to? Ja jestem ślepy. Ja jestem ślepy, oślepłem. No. Tu gdzieś, tu. Tutaj jakbym tak nie. Tutaj nie. Tu nie. To jest szare, czy to jest przeźroczyste i to jest niebo?
Tu nie. O, tu jest. Nie, to nie jest przycisk. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. <clears throat> Tu też nie ma, tu nie ma, tu nie ma. O, tu jest. Tu w tej szafce. O ty gro. Dynia. 9 plus 10, 19 to jest. Szafka, że co, że tu? Gdzie co? Mogę to otworzyć? A tu jest. Tu nie ma. Teraz jest jakaś strzałka z czegoś. To to, że płomień ten do góry? Nie. Tutaj nie ma pod tymi. Tu też, tu też. Tu nie ma. Tutaj w szafce jakoś. Coraz trudniej, coraz trudniej jest. Więc tutaj, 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 to, o to. Tu nie, tu coś było, tak mi mignęło. O, jest. Przycisk jako piłka? Nie. Przycisk pod ławką. Albo przycisk jakaś śruba od ławki. Przycisk w jedzeniu.
Może ona ma przycisk. O, znalazła, dobra. Piaskownica. O, tu jest przycisk, dobra. O, tam jest. Poza mapą tutaj. Jak ja tam... O. Tutaj... Nie. Jak ja się tam dostać? Jak? Tak. Czekaj, nie, tam jest jakaś dziura. O. Tu jest jakaś dziura. Że tu też gdzieś jest jakaś dziura i da się przedostać tam? Tam gdzieś wiaderko i wykopać dziurę. No i od razu tak widać tutaj. Siadę 2. A. Jest. No tutaj tak. O, to jest. Tutaj. Tu nie, tu nie. No tu nie, tu nie. W tym miejscu jest tyle detali. Tutaj może być tyle z takich małych rzeczy. Jest tyle pomieszczeń, że tu tak... No to jeśli tutaj to by gdzieś... O, może on wie, wiesz? O. Nie, on chyba nie wie. Ja się na tym poziomie już poddaję. Nie wiem już. Nie no, tutaj już nie ma tego. O, tu jest. Ślepy jestem chyba.
Co to pisze? Złamano. A, śluzik jakiś, o. A to jednak idę dalej. No, tam jest strzałka. I do góry. No. Chyba nie miałem tu wpadać. Jest. I cyk. Za śluzem. I guzik strzelek. I tu. Tu, nie. Tu. Tu. O, tu jest. To jest? Nie, to nie jest. A czy się chyba zaczyna robić znowu trudno, chociaż nie wiem. Ale dobra tam. Nie no, nie wiem, już nie wiem, gdzie mogą być te... O, dziki. Raz. Oj. Do 10. poziomu i ten. Do 10 i koniec tego odcinka. Oj, no. A to tam, tutaj. Jest! I do góry. A nie, jest już 10. level. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku.